No tak, tym bardziej pamiętajcie, że jesteśmy obecnie na drugim miejscu pod względem najszybciej rozwijających się e-commerce'ów w Europie.
Trzeba tą równowagę znaleźć, nie? Czyli jeżeli będziemy jedynym produktem na Allegro, którego nikt nie szuka, no to nie będziemy mieli sprzedaży, ale w drugą stronę, jeżeli będziemy mieli wspomniane w tym którymś z odcinków 300 firm, które sprzedają ten sam zestaw klocków Lego, to również nie będziemy mieli sprzedaży.
Tak, premium, znaczy premium, wiesz, no, craft to niekoniecznie jest premium, nie? Także tutaj,
Pytasz go, panie, taka dobra farba do pomalowania ścian w łazience. Tam 18 regał, proszę sobie iść. <laughs> Tak niektórzy sprzedają, nie?
tak.
18 regał.
Zgadzam.
Witamy Was w kolejnym odcinku na kanale Co działa w ecommerce. Ze mną standardowo Łukasz Piasecki.
Cześć Przemku, witam.
Łukaszu, dzisiaj jaki temat poruszymy?
Dzisiaj porozmawiajmy sobie o produktach, jakie produkty sprzedawać w marketplace'ach, jakie produkty sprzedawać w ogóle w e-commerce, skąd wziąć produkty, jakich produktów nie sprzedawać, nie opłaca się, bądź też nie warto po prostu zwyczajnie. Także porozmawiajmy sobie o produktach.
No dobra, to pytanie właśnie do Ciebie, jakie produkty w marketplace'ach nie idą, nie chcą się sprzedawać? Ja mam jeden na start.
Ok, czyli
Chyba samochody.
<laughs> zaczynamy z grubej rury, co się nie sprzedaje.
<laughs> Tak?
Ok.
Porszaki, Ferrari.
Nie wiem, to może tak, nie?
Ale kiedyś, pamiętasz, były takie czasy, że na Allegro dało się może nie tyle kupić, co trochę forma ogłoszeń, pamiętasz?
To może okej, to może...
Ty pochodzisz z branży samochodowej w ogóle.
Tak. <laughs> Były kiedyś faktycznie, były kiedyś ogłoszenia motoryzacyjne.
<laughs> No, były.
Tak, zgadza się, zgadza się.
Mogłeś sobie kupić starego Rolls Royce'a, znaczy nie kupić, na Allegro mogłeś tak jakby dowiedzieć się, nie wiem, kupować się jeszcze nie dało, ale były ceny.
Tak. Wiesz co, były ogłoszenia Allegro i były też te ogłoszenia wymiksowane z Otomoto. Także mogłeś na Allegro mieć ogłoszenia, które są stricte jakby zbudowane jak aukcja na szablonie Allegro, a mogłeś też mieć podgląd na to, co się dzieje na Otomoto. Także była taka sytuacja.
No właśnie. Ale dzisiaj samochodu już chyba się nie kupi,
Sprawdzę to.
więc <laughs> ja nie kupuję na Allegro samochodów, ale jest masa innych produktów, których też kupić się nie da i tak ogólnie, no właśnie, produkty.
<laughs> Okej, ale nie kojarzę, nie kojarzę. Może wiesz co, może nie ze względu na to, że nie da się, bo nie ma takiej kategorii, tylko po prostu nie da się kupić, bo się ich nie opłaca tam sprzedawać.
Mhm. Jakie to są produkty?
Ja myślę, że to produkty takie niszowe, typowo kraftowe, z którymi tak, premium, znaczy premium, wiesz, no, craft to niekoniecznie jest premium, nie?
Czyli premium.
Także to
Takie handmade, takie...
jest, wiesz, to rzemiosło, to są produkty, które są ręcznie tworzone według starego rzemiosła, takie wiesz, tradycyjne, fajne produkty. No jak wiesz, ja się.
Ale takie raczej droższe, bo wiesz, podam Ci przykład.
No tak, one są droższe jakby z racji tego, że tutaj nie mamy masowej produkcji, tutaj mamy ręczną produkcję, jeżeli mówimy o takim typowym rzemiośle, nie? Takim kraftowym produkcie.
Mhm. A jaki jest według Ciebie powód tego, że ciężko takie produkty przez na przykład marketplace, nie wiem, Allegro czy OL, czy jakieś inne sprzedawać?
Więc ja myślę, wiesz co, że tutaj jest kwestia no przede wszystkim ceny, bo jest to produkt niszowy, jest to produkt droższy od takiego typowego produktu z masowej produkcji.
Mhm. Mhm.
No i druga sprawa to też jest czas realizacji wysyłki, bo często tego typu produkty są tworzone stricte pod klienta na zamówienie.
Mhm.
No a tutaj na Allegro przyzwyczailiśmy się, że ten produkt dostarczamy na drugi dzień do klienta. Także to też jest jakby inna w ogóle grupa odbiorców, bo to jest też klient bardziej świadomy, który poczeka, który wie, co kupuje, którego nie trzeba zachęcać do zakupu, bo on jakby już tutaj no, trafiając na sklep z danym produktem, to on już jakby świadomie szuka tego produktu.
Mhm. Mhm.
Także to jest no, inna grupa odbiorców niż klienci, no to my to tak potocznie nazywamy Allegro, ale to są klienci na marketplace'ach. Inaczej się rzecz ma, jeżeli chodzi o sklepy, własne sklepy, sklepy brandowe.
Mhm.
Tutaj taki produkt właściwie wręcz jest poszukiwany na tego typu portalach, na stronach, sklepach.
Mhm. Wiesz co, ja podam taki przykład, bo jest jedna różnica, która wpływa na to, że ludzie na marketplace pewnych produktów nie znajdą. Kiedyś widziałem taki sklep, mega się rozkręcił, nawet międzynarodowo, polski sklep, nie pamiętam teraz nazwy, ale to był taki sklep, że mogłeś sobie spersonalizować tak jakby różne produkty, chociaż głównie to były obrazki.
Okej,
I mogłeś sobie na przykład ustawić jakiś tam napis typu, nie wiem, całe moje życie i tam była na przykład twoja rodzina, ale w sposób rysunkowy i ty mogłeś sobie tak jakby wybierać postacie, nie wiem, siedzące na, nie wiem, jakiejś ławeczce czy na jakiejś tam, nie wiem, pikniku i tak dalej. I sobie na przykład wybierałeś, że mężczyzna, kobieta, nie wiem, synek, córka, piesek i mogłeś upodobnić te postaci do siebie, ale to dalej były ilustracje, nie?
okej.
Oczywiście w dobie dzisiejszych czatów GPT, sztucznej inteligencji, to ludzie sobie wygenerują to sami i nie wiem, wyślą do wydruku po prostu, no ale jakiś czas temu, więc w sumie jestem ciekaw, musiałbym sprawdzić, jak dzisiaj sobie ten sklep radzi, Ale ludzie tam wyklikiwali. Miałeś, wiesz, 120 rodzajów grzywek, kolorów tych grzywek, miałeś tysiące opcji.
Okej.
No i teraz czemu o tym wspominam? No bo na OLX-ie, na Allegro, na eBayu, na Amazon, na Empiku, tam nie masz możliwości skonfigurowania produktu aż w taki szczegółowy sposób, więc jakby nie da się kupić, nie?
No nie, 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 nie. Gotowe produkty sprzedajesz.
A że to głównie właśnie polegał ten biznes na tym, że mogłeś sobie pod siebie spersonalizować, no to musiałeś tylko z takiej opcji korzystać i taką opcję wówczas dawał dany sklep, nie? Albo parę dni temu robiłem analizę, taką wycenę wykonania mechanizmu sklepowego polegającego na tym, w sumie na wzór, mogę podać nazwę, na wzór psibufet.pl, polegającego na tym, że jakby wyklikujesz sobie rasę psa, wielkość psa, wagę tego psa, czy ma na przykład jakieś tam uczulenia, nie wiem, jaki rodzaj karmy tam dla tego psa byś chciał i masz tam, nie wiem, z 10-11 pytań, zanim oni ci dopiero powiedzą, jaki rodzaj produktów pasowałby do niego, do tego tam twojego psa.
Okej.
Co powoduje, że znowu na Allegro cię o tyle parametrów nie pyta, w ogóle nie robi ci takiego lejka, takiego wiesz, takiego zawężenia, tylko po prostu, nie wiem, możesz wybrać małą, dużą, nie wiem, smak taki, owaki, a jak ci się nie podoba, no to nie wiem, zobacz inne podobne produkty, no ale to ty musisz myśleć i czytać etykiety, z czego on tam się składa. Więc znowu tu sklepy mające takie produkty, które wiesz, może nie są jakoś kraftowe czy jakieś premium, ale sama ścieżka dopasowania produktu do twoich potrzeb, czy nie wiem, do psa, czy do siebie, powoduje, że jakby w sklepie jest łatwiej wykonać taki zakup, bo sklep cię trochę prowadzi po ścieżce takiej, wiesz, do końca, do celu, a na Allegro no musiałbyś przeglądać trochę, wiesz, tak jak w markecie, bierzesz jeden produkt i czytasz, nie? Ten może nie, dobra, to wezmę inny. No i 30 produktów przeczytasz i masz kołowrotek w głowie taki, że nie wiesz w ogóle na co zwrócić uwagę, nie? Więc to są też takie sytuacje, że jakby sklepy mogą dopasować trochę jakby drogę wyboru produktu i cię zbliżyć do podjęcia decyzji zakupowej, nie? To też jest coś takiego, co sprawia, że na Allegro czy w marketplace'ach nie kupisz w ten sposób, nie?
No tak. Okej, ale wiesz co, jakby tutaj porównując to, czy mówisz do tradycyjnego modelu sprzedaży, to też ciężko jest uzyskać w marketach typu Brico czy Mrówka tak profesjonalnej porady, na przykład, nie wiem, jeżeli chodzi o farby do malowania wnętrz, jaką uzyskasz w lokalnym sklepie, który prowadzi ktoś, kto no, siedzi już w branży od 20-30 lat, nie? Zna te farby, wie, jak ewoluowały, zna rodzaje tych farb, maluje nimi, ma doświadczenie i tutaj to, co mówiłeś, czyli taki sklep, który fajnie ukierunkuje, to jest nic innego jak taki sprzedawca z lokalnego sklepu, który no, zna tą branżę, zna produkt bardzo dobrze, a czym innym jest marketplace, gdzie mamy takich, powiedzmy, sprzedawców gdzieś tam, no nie chcę mówić z łapanki, tak, ale sprzedawców, których zadaniem jest wyłożyć towar na półkę.
Czyli
Jeżeli ma jakiekolwiek pojęcie o tym, co na tej półce się znajduje, no to już szacun, nie? Także tutaj
pytasz go, panie, taka dobra farba do pomalowania ścian w łazience. Tam 18 regał, proszę sobie iść. <laughs> Tak niektórzy sprzedają, nie?
tak.
18 regał.
Zgadza się.
<laughs> Do widzenia.
Ale przy okazji pozdrawiamy Adama z Jarocina ze sklepu Kameleon. To jest człowiek, który zjadł zęby na farbach i tutaj jakby od razu mi ten przykład przyszedł do głowy, bo tam naprawdę w tym sklepie możesz się dowiedzieć więcej, nie?
Tak, czyli doradztwo, więc jeżeli ktoś ma takie produkty, gdzie ludzie się na nich nie znają, czyli wysoko wyspecjalizowane, tak, jakieś pozawężane, z jakichś takich
Tak. No niekoniecznie, bo zobacz, ja podałem przykład farby.
bardziej skomplikowane, to potrzebujesz doradztwa i teraz, no i teraz tak, na marketplace ciężko to się kupuje, bo ludzie muszą się bardzo dużo wyedukować.
Zgadza się.
Też pamiętam taki sklep, tylko że tak powiem, przepraszam, ale no za dużo szczegółów nie podam, ani nazwy, ani nic, ale pamiętam taki sklep, który robił taką ankietę mega zaawansowaną, w ogóle jakiś kosmos to był, tam było ze 40 pytań, ale tam oni mega sprzedają.
Okej.
Dotyczących, to były jakieś olejki, takie olejki, jakieś bio, ale takie super olejki dopasowane do, takie zdrowotne tam, wiesz, uzdrawiające coś tam, nazwijmy eliksiry, nie? Mnóstwo pytań o twoje zdrowie, wiesz, mega wrażliwe dane, zbierali wszystko i na koniec ci mówili to, to i to. I ludzie tam kupują bardzo mocno, mega.
Okej.
Nie jesteś w stanie tego samodzielnie produktu kupić, bo one są prawie że dopasowane. <clears throat> To jest trochę tak, jakbyś zamawiał jakiś perfum dla siebie, ale taki dla siebie, wyprodukowany dla ciebie z jakiejś tam receptury pod ciebie, oparte o jakieś składniki.
Okej.
No nie kupisz takiego czegoś na Allegro, nie? Czy w żadnym marketplace.
Okej. No temat też mi bliski, jak wiesz, bo to jest jakby temat, na którym ostatnio się wzoruję, czyli może wzoruję, może nie, może bardziej inspiruję tym, jak radzą sobie w przestrzeni internetu. Mówimy o marce Le Labo z Nowego Jorku, nie?
Mhm.
Tu mamy takie dopasowane produkty, jeżeli chodzi o perfumy, jeżeli chodzi o świeczki. No i to nie jest tani produkt, to jest produkt...
Czyli tak, na marketplace'ach Produkty, które są mocno personalizowane, nie da się sprzedawać i wówczas warto mieć swój sklep internetowy, no bo wtedy mamy ten wyróżnik, tak?
Tak.
Dlaczego mam kupić 50, 100, 150, 200% drożej w sklepie?
Zgadza się.
No dlatego, że nawet na marketplace tego nie masz jak kupić. To jest pierwszy powód, dla którego warto mieć produkt w sklepie, a nie na marketplace. Drugi, to jest coś, co przed wejściem, że tak powiem, na antenę, na kanał chciałem powiedzieć i żeby się nie wystukać, to teraz to powiem. No przede wszystkim raczej, ja mam takie podejście, że raczej większość ludzi mimo wszystko Allegro cały czas w Polsce traktuje jako miejsce kupienia czegoś tanio, najtaniej, tak? Bo masz trochę jak w Ceneo, trochę jak, nie wiem, w Radar, Skąpiec i innych porównywarkach.
Tak.
Nie wiem, czy jeszcze istnieją, bo przestałem korzystać z tego. To jest trochę porównywanie ceną i
Ale wiesz co, wejdę ci słowo, ale zobacz, okej, ale dlaczego przestałeś interesować się takimi portalami jak Skąpiec, jak Ceneo? Dlatego, że Allegro to zastąpiło, <laughs> tak?
no być może, tak.
Mamy Buyboxa, tam porównujemy sobie od razu oferty, także oni to zabrali tą przestrzeń.
Tak, więc generalnie to powoduje, że jakby ludzie wchodzą na Allegro, żeby było taniej, więc siłą rzeczy dużo osób kupuje te produkty z jakiejś grupy produktu, jakiś typ produktu, przede wszystkim tańszą wersję, tak? Chociaż ja mogę podać przykłady, albo może tak, bez przykładów, ale takie sytuacje, gdzie na przykład szukałem jakiegoś produktu i na Allegro za bardzo nie było jakiejś większej konkurencji i ta cena była drugorzędna, bo to były produkty tak specyficzne, że sama ich w ogóle dostępność to już była na wagę złota, nie? Że jakby, że jeżeli one tam są, a lubisz kupować przez Allegro, to je tam kupisz, nie? Jeżeli ich nie ma, na przykład dużo sprzętów, nie wiem, oświetleniowych, sprzętów muzycznych, takich sprofesjonalizowanych, nie kupisz na przykład na marketplace'ach za bardzo, no bo właśnie, pewnie też jest duża konkurencja i te firmy za bardzo nie chcą przez Allegro sprzedawać, bo by zjadło za bardzo marżę, więc się nie pchają w ogóle w to. Za to jak wejdziesz na ich sklepy muzyczne, mega kosmiczny asortyment, nie znajdziesz go na Allegro, tam możesz go porównać, kupisz tam, ale to są też znowu jest jedna rzecz, wysokie kwoty, nie? Czyli tam są produkty nie za 200-300 zł, tylko za 3, 5, 10 tysięcy, nie? I jakby raczej można założyć, że ktoś, kto szuka na Allegro, to by chciał znaleźć odpowiednik za 1000 zł, nie? Jak na, nie wiem, AliExpress czy jakichś tam, nie wiem, innych portalach chińskich. Coś, co wygląda za dychę, nie? 10 tysięcy. Więc jakby ta cena też na pewno wpływa na to, że jakby to są produkty w sklepach. Czy w ogóle takie produkty, ja kojarzę też taki jeden sklep w Warszawie, który sprzedaje jakby tak zwane kina domowe, sprzęty muzyczne, takie wiesz, wysokiej klasy.
To tam nawet sprzedaż, to jest dla mnie też fajny przykład. Tam jest tak, że oni mają sklep internetowy, ludzie wchodzą, to są sprzęty za 15, 20, a nawet 100 tysięcy złotych, ale ludzie nie kupują tego przez neta, tylko tak, wchodzą, oglądają, następnie jadą do salonu w Warszawie, siadają, wsłuchują się w ten sprzęt i podejmują decyzję na miejscu.
I słuchają sprzętu.
Ale bez obecności w internecie oni by nie mieli tych klientów, bo to są klienci, którzy potrafią do Warszawy pojechać z Krakowa, z Niemiec przyjechać i kupić ten sprzęt za grubą kasę. Natomiast ta strona internetowa, ta prezentacja produktu, no jest mega kluczowa, no ale akurat chodzi o dźwięk, więc chcesz na własne uszy posłuchać, nie? Że tak powiem. To też jest taka grupa produktów, która jakby jeszcze inaczej ludzie dokonują zakupu, nie? Trochę jak z samochodami, nie? Czyli możesz pooglądać samochód, no ale chciałbyś usiąść, przejechać się <laughs> i podjąć decyzję zakupową raczej w salonie, nie?
No tak, no słuchaj, ja niedawno słuchałem podcastu Macieja Wieczorka, ekspert w Bentleyu, i tam rozmawiał ze swoją koleżanką na temat marki Slavia Cosmetics i oni są na Allegro dla zasady. Czy to się opłaca, czy to jest sens? Nie wiem. Ja też z pewną gamą produktów wszedłem na Allegro dla zasady. Dzisiaj nie widzę to jakby sensu, nie? Bo to jest produkt niszowy.
Mhm.
Może warto tam być jakby w formie reklamy, ale nic poza tym. No nie liczę tam na jakąś sprzedaż ze względu na to, że ludzie, tak jak mówiłeś, wchodzą na Allegro głównie poszukując już teraz produktów codziennego użytku w dobrej cenie. Jeżeli mamy produkt niszowy, to ja nie wiem, czy to jest właściwe miejsce, gdzie tego typu produkty powinny być oferowane, ze względu na to, że no to jest produkt, który jest kierowany do już do bardzo zawężonej grupy osób i myślę, że ta reklama powinna być no tutaj jakby z strumienia Google'a kierowana.
No, może też być tak, że ktoś, no to będzie trochę takie stereotypowe i bardzo powierzchowne i jeżeli kogoś urażę, to sorry, ale może być tak, że są ludzie, którzy z zasady mający dużą kasę nie kupują na Allegro, bo dla nich wszystko, co jest na Allegro, to jest jak chiński market. Jedno wielkie G na G.
Okej.
Że wiesz, że jakby on nie pójdzie kupić sobie produktu, wiesz, do Biedronki, nie? Tylko on musi wjechać do takiego sklepu, znaczy nawet nie mówię o spożywce, tylko takiego, wiesz, sklepu na wypasie, do którego przeciętny Kowalski by nigdy nie wjechał, nawet by nie wszedł, nawet nie wie, gdzie taki sklep jest. Czyli są ludzie, którzy po prostu chcą kupować rzeczy w sklepach takich totalnie nieznanych, ale takich bardzo wyjątkowych, gdzie tam sobie cenią wiele innych aspektów, nie? Tylko że rzeczywiście niestety dotarcie do takich klientów I wzbudzenie zaufania jest trudne. Ja miałem okazję audytować dobry rok temu, myślę, sklep projektantki sukni, gdzie powiem szczerze, jak zobaczyłem te ceny tych sukni, no to też się zdziwiłem, bo te suknie były między 5 a 7 tysięcy euro. Także sukienki, powiem szczerze, były ciekawe, było widać, że są takie no ale ona takich sukienek zrobi, nie wiem, 3 w miesiącu, bo po pierwsze to zajmuje czas, no ale kupują to na przykład, wiesz, jakaś tam piosenkarka, jakaś kobieta, nie wiem, aktorka, jakaś bizneswoman, która, nie wiem, po Europie jeździ i na konferencjach występuje i po prostu nie chce trafić na dywaniku czerwonym na kogoś, kto ma taką samą sukienkę, a prawdopodobieństwo, że trafi, no to jest bliskie jak wygrane w totolotka, jeżeli ta pani sprzedaje kilka sztuk na miesiąc i być może jest nawet tak, że nie wiem, strzelam, bo to jest wymyślone teraz, ale kto wie, czy nie jest tak, że na przykład w danym, nie wiem, roku tylko jedna osoba z jednego kraju może kupić tą sukienkę.
Okej. No bo są wyjątkowe. I chce się wyróżnić.
I tą samą sukienkę w tym samym roku może kupić osoba z innego kraju, nie? Też pamiętam, kiedyś była taka historia, taki facet, który produkował świetne takie, to wyczytane w książce, kije do bilarda. Taki dziadek gdzieś w Teksasie. To jest autentyczna historia, ponoć. No i przyszedł jakiś koleś młody i powiedział, że będę chciał sprzedawać twoje kije przez internet, ale pod jednym warunkiem, że będziesz robić tych kijów tylko 3 na miesiąc. I on mówi, dobra, nie? No i te kije to są dzisiaj, nie wiem jaka firma, ale to są ponoć te najbardziej znane,
Topowe.
najdroższe kije do bilardu na świecie. Także można sobie zobaczyć. No i tak wymyślił, nie? Więc te kije, kto kupuje, no najlepsi, nie wiem jak się nazywają, snookerzy czy coś, ci ludzie, co w bilard grają, tacy zawodowcy. To jest tak, jakbyś sobie kupił, wiesz, fortepian czy skrzypce tego tam jakiegoś znanego tam projektanta, czy kogoś tam, czy coś, co tam, nie pamiętam nazwy, bo się nie znam na tym, ale też są skrzypce, co kosztują pół miliona, nie? <laughs>
Może nawet i lepiej. Ale okej, no dobrze, Przemek, no to...
Także tego na Allegro <laughs> raczej nie kupisz.
No nie. Słuchaj, powiedzieliśmy sobie wcześniej w jednym z odcinków, że nie warto handlować produktem, którego na Allegro jest mnóstwo. Daliśmy przykład klocków Lego, ponieważ będziesz w Buyboxie, będziesz wśród 180 innych sprzedawców i będziesz konkurował ceną i tam nie ma pieniędzy, tam nie ma marży, tam możesz tylko stracić na reklamie. Dzisiaj powiedzieliśmy sobie, że nie warto jest sprzedawać i oferować, sprzedawać może fajnie, <laughs> ale oferować produkty niszowe, kraftowe w marketplace'ach. Lepiej skupić się z takimi produktami na własnym sklepie i z reklamą w mediach społecznościowych i w Google. W takim układzie zatem co warto sprzedawać na Allegro?
No coś, co jest, podejrzewam, Jakby bardziej przystępne cenowo,
Znaczy ja myślę, że wiesz co, że bardziej to powinno być tak, produkty popularne, które konkurują ze znanymi markami, konkurują niestety ceną, bo <laughs> nie są jeszcze znaną marką, własnymi markami, z fajnym produktem, z ciekawym produktem, z czymś, co dopiero wchodzi jakby na rynek, ale jest nowością w danej dziedzinie, ale nie jest to rakietą w kosmos, także no tutaj żadną innowacją, z czymś, co już znamy, cenimy, ale to zaoferujemy jakby w innej jakości, w innej cenie.
bardziej popularne.
Także takich produktów powinniśmy szukać, słuchajcie.
Tak. No, trzeba tą równowagę znaleźć, nie? Czyli jeżeli będziemy jedynym produktem na Allegro, którego nikt nie szuka, no to nie będziemy mieli sprzedaży, ale w drugą stronę, jeżeli będziemy mieli wspomniane w tym którymś z odcinków 300 firm, które sprzedają ten sam zestaw klocków Lego, to również nie będziemy mieli sprzedaży. Znaczy będzie sprzedaż, ale u tego, kto ma najniższą cenę, najszybszą dostawę, czyli najczęściej jacyś liderzy rynku, powiedzmy w tym przypadku w klockach Lego, czyli jakieś sieci zabawkowe największe w Polsce, które sprzedają na ilości, na tym, że w ogóle, wiesz, najszybsza dostawa i tak dalej. Więc tak trzeba być gdzieś tak po środku, nie? Mieć paru konkurentów, albo po prostu nawet jak się nie ma jeden do jeden konkurenta, to jest w ogóle idealna sytuacja, czyli nie masz konkurenta na Allegro ze twoim produktem, czyli jesteś na przykład sprzedawcą, producentem, czy jakimś tam dystrybutorem wyłącznym na kraj, ale czy na danym marketplace, ale jest to dobry, alternatywny produkt względem innych, które generalnie co do zasady się sprzedają, nie? No to są produkty według mnie, które gdzieś tam, czyli ja nazwałbym to, że to jest taki środek produktów, tak? Ani za tani, ani za drogi, popularny, ale jakby nie masz konkurencji w buyboxie, tak? Że mało kto ma twój produkt, nie wiem, jedna, dwie firmy, a najlepiej zero, tylko ty. No to jeżeli zwrócisz uwagę swoim produktem u klienta, gdzieś będzie miał dobre opinie, to jest duża szansa, że po prostu będzie się to fajnie sprzedawało, nie?
No tak, tym bardziej pamiętajcie, że jesteśmy obecnie na drugim miejscu pod względem najszybciej rozwijających się e-commerce'ów w Europie, także jest potencjał w narodzie, <laughs> jest pole do manewru, tylko należy to robić z głową.
Tak jest.
Nie traćcie pieniędzy, zarabiajcie.
Czy coś jeszcze możemy tu dodać?
Czy chcecie nas o coś zapytać? Czy chcecie się czymś z nami podzielić? Może macie jakieś uwagi co do tego, o czym dzisiaj rozmawialiśmy? Albo chcielibyście o czymś porozmawiać z nami? Napiszcie w komentarzach, napiszcie maile, szukajcie nas.
Piszcie do nas, odzywajcie się.
Tak, chętnie, chętnie odpowiemy na jakieś pytania, poruszymy jakieś wątki. Tematów, myślę, nam nie zabraknie, ale coś, co jest dla Was problemem, z czym się borykacie, może być fajnym, fajnym tematem, żeby wziąć go na tapetę, że tak powiem, i coś opowiedzieć o tym, jakie my mamy przemyślenia, jak my byśmy pewne problemy rozwiązali. Także dawajcie.
Tak jest.
<laughs> Dobra, to co?
Okej.
Dziękujemy za uwagę. Słyszymy się niebawem w kolejnym odcinku.
Dziękujemy.
I co? Wszystkiego dobrego w sprzedaży e-commerce'owej i do usłyszenia.
Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.